Dawajcie znać, czy mnie w ogóle słychać. Szybka akcja. W ogóle nie ma czasu na intro. Ono nie da rady całe się odtworzyć. Falcon wystartował dosłownie kilkanaście minut temu. Nowe Starlinki. Czas był przesuwany co chwilę, co chwilę, co chwilę, aż do momentu, aż okazuje się, że może uda się go zobaczyć u nas z kraju. I teraz tak. Leci w kierunku Wysp Brytyjskich i południowej. On nawet bezpośrednio nad Polską nie przeleci, ale z południowej części nieba powinien być widoczny. Już wam pokazuję szybciutko Stellarium, jak to się będzie prezentowało. Proszę bardzo. Warszawa i bardzo podobnie w każdym innym mieście. Im dalej na zachód oczywiście, tym jaśniej, im dalej na wschód, na południe, południowy wschód, tym ciemniejsze niebo, tym lepsze. Aha, i generalnie nie ma czasu nawet za bardzo, żeby TikToka odpalić, więc szybko transmisja tylko ekskluzyw na YouTube'a teraz. Minuty, minuty do przelotu, 22:16. Kamerę ustawiłem. Pytanie, czy coś zobaczę. Ja nie wiem, czy u mnie nie będzie za jasno, ale liczę, że może u was coś się uda złapać. Kamerka za chwilę powinna ruszać. O właśnie, już chyba drgnęła. Żaden pasek, nie ma czasu na pasek. Nie ma czasu na pasek. Pasek. No niech będzie pasek, ale to taki, wiecie. Dobra, wypatrujcie. Kropki. Żadnego dymu, żadnej chmury, żadnego wiru. Kropka. Najzwyklejsza kropka. Live tylko i wyłącznie dla entuzjastów i pasjonatów. Żadnych, moi drodzy, tutaj fajerwerków na pewno nie będzie. Sprawdzam, czy on mnie nie wyprzedza, czy czasami ta kropka nie jest trochę do przodu.
Nie. Okej. Zostawiamy. Dokładnie. Pasek to będzie, ale... Aż muszę wyświetlić to, co Tomek napisał. Jest, jest, dobra. Gdzie jest Falkonik? W tej chwili, jeszcze w krzakach. Jeszcze w krzakach u mnie. 15 po tak. 22:15. Pewnie za chwilę zacznie się wznosić. No ciekawe, czy będzie cokolwiek widać. Czy kropeczka gdzieś tam się pojawi. Tak jak powiedziałem, tutaj nie liczymy na żaden spektakl. Siema Dariusz. I sam live, tutaj jeszcze zaznaczę, to jest taka 5-minutowa, nie? Po przelocie kończymy. O, nie ta kamera. Jeszcze nisko, jeszcze może być trudne do złapania. Ile stopni max? 25? 30 na południu kraju może. Dawajcie znać, czy coś będziecie widzieli. Jak u mnie tylko w polu widzenia będzie, to ja oczywiście kamerkę ustawię gdzie trzeba. Zerknę jeszcze okiem, czy go widać gołym. Ach, tam gołym okiem to ja nigdy nic nie widzę. Tu nie ma czasu, słuchajcie, za bardzo odpowiadać, gdzie patrzeć na Pomorzu, gdzie patrzeć na południu. Zapamiętajcie po prostu tą linię. Południowy zachód, tam jest najpewniej. Jak będziecie mieli, krzyczcie. U mnie jeszcze nic. Ktoś pisze, widzę, widzę, jest, Tomasz Wójtowicz, leci. Super. Brawo, że się udało u was.
U mnie zaraz będzie gdzieś w okolicach południowego nieba. Ja nie zobaczę, u mnie jest chyba za jasno. Paulina mówi, że leci. Słuchajcie, idę zobaczyć gołym okiem, czy widać. Dzisiaj takie obserwacje bez wsparcia kamer. Ale mam nadzieję, że chociaż cynk wam dałem, że na niebie jest. Oj, mi chyba za bloczek już wszedł. No, w Poznaniu wszedł za blok. Daniel leci, pięknie widać, leci Starlinki. Nie będzie Starlinków. On, słuchajcie, Starlinki wypakowuje dopiero za godzinkę, więc Starlinków nie będzie. Zgierz widać, Gniezno pięknie widać, Kraków pięknie widać, poleciał, ładnie widać, Kępno widać. Już po, tak, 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 leciał szybciutko. Tak, on jeszcze szybciej z naszej perspektywy leciał, bo był dość nisko. Ale słuchajcie, ja się bardzo cieszę, że tyle udanych obserwacji było. U Damiana za jasno. Fryta już po, Zuzia napisała, że widać. No, w Poznaniu niestety zdecydowanie, zdecydowanie za jasno. Schował się już. Ładnie był widoczny. Jakieś gazy wylotowe albo coś złapaliście? Bardzo szybko przez Rybnik. Niemcy, przeleciał idealnie nad głową. Bardzo szybko. Tak, słuchajcie, on pięknie ciął przez Niemcy. Pięknie przez Niemcy ciął. Polska została trochę ominięta. Mieliśmy go... Będzie? Czechy albo jeszcze niżej nawet. W tej chwili gdzie jest? Co my tutaj mamy, słuchajcie? Rumunia. Tutaj mamy Chorwację. No, odcinki z Gegry byłem zawsze. Bułgaria, dziękuję bardzo. Bułgaria. Na Dębcu było widać. No to, a na Piątkowie nie, ale Dębiec na południu, to tam ciemniej.
Cześć Bartek. Jeśli to był Falcon, to leciał przy samolocie, mam krótki filmik, ale kurczę, ładna zdobycz. Jeżeli tak, no to wrzucaj potem na grupę naszą. Zaraz będzie w Turcji, tak, tak. O ten północna Turcja będzie wchodził. Te rejony już znam, przejdzie gdzieś przez tą centralną część. W ogóle ta centralna część Turcji, tutaj gdzieś jest miejscowość o nazwie Konya. Kiedyś tam byłem. Tam silniki do F-16, przynajmniej lata temu, nie wiem czy jeszcze, ale lata temu silniki do F-16 produkowali. Dawno, dawno temu. Czy Dragon już zadokował do ISS? Nie, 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 nie. To się będzie działo jutro po południu. Więc rano, pamiętajcie, słuchajcie, o godzinie 2:58. Ja teraz Stellarium trochę przesunę do przodu i zmienimy temat. O 2:58 będziemy mieli na niebie ISS, która leci tak samo nisko jak ten Falcon i gdzieś za nią powinien gonić Dragon. Siema D-Base? Nie było u ciebie widać. Przykro mi. Nie będzie drugiego przelotu, jeżeli chodzi o Falcona. Niestety ta trajektoria nie układa się za dobrze, więc ja sobie trochę cofnę czas. Zblokujemy go w Stellarium. Spacją się blokuje obiekt i zobaczcie, teraz popychamy do przodu, patrzymy, co się dzieje. On okrąża naszą planetę, jest po drugiej stronie i wraca. I wraca, ale wraca na niższą orbitę. Niższą jakby z perspektywy obserwatora. Nie? Nie niższą, że pod względem kilometrów, bo to pod względem kilometrów od Ziemi to będzie pewnie wyżej, ale niżej przy horyzoncie, więc no już po ptokach. Ewentualnie możemy zobaczyć, czy jutro jakiś przelot Starlinków by nam się szykował. No to ten sam kierunek, ta sama godzina, tak jak dzisiaj. To była 22:16. No to jutro może. Pytanie, czy niebo za jasne nie będzie. Bardzo szybki, jasny przelot widoczny między chmurami. Potwierdzam. Tak powinien wyglądać. Szybki, ponieważ jeszcze był dość pod względem odległości od Ziemi dość nisko. Około 280 km, tak wskazuje Stellarium. Mam nadzieję, że to są rzetelne dane. Zapracowany się przywitać, przyjdę, witam więc. Witam, witam, Giermek, dzień dobry. A ja się powoli żegnam, słuchajcie, z wami. To był live w stylu chwilówki, pięciominutówki. Udało się w miarę szybko po starcie Falcona odpalić.
Mam nadzieję, że po głowie nie dostanę. Dzieciaki samopas zostawione. Nieważne. Niech se robią, słuchajcie, 7-6 lat, są już dorosłe, niech se robią co chcą. Ojciec musi tutaj się odpalić. ISS przy horyzoncie będzie. Tak, ISS będzie przy horyzoncie, ale tak samo jak ten Falcon. A ten Falcon był widoczny, a ISS, jak wiemy, jest większa, więc powinno być lepiej. Jakby wam się trafiły jakieś zdjęcia, to na grupie Nocne Niebo już zostawcie na Facebooku. Ja się ewakuuję. Dzięki za ten ekspresik. Fajnie, że tu mnie przybyliście. Do zobaczenia jutro, mam nadzieję, na dokowaniu Dragona do ISS, a w kwestii łapania przelotu o 2:58 to jeszcze zobaczymy, jak będzie wyglądała pogoda. W nocy 1:58, 2:58 Elwira chyba. Dobranoc. No pewnie, że kończę. Nie ma obłoków. Jakby obłoki wybiły, to wracamy. Ale to za godzinkę jakoś. Trzeba ululać te maleństwa do snu i może potem wrócę. Na razie, siema.